Witam wszystkich. Przedstawiamy kolejny tutorial firmy autodoc przedstawiający wymianę części samochodowych. Przed rozpoczęciem oglądania filmiku włącz napisy. Dziękujemy. Nie przegap naszych najnowszych interesujących filmików. Pamiętaj, aby kliknąć w przycisk subskrybuj oraz w ikonę dzwonka. Każdego tygodnia mamy zamiar dodawać nowe filmiki. Sprawdź znajdujący się poniżej opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. W celu zasięgnięcia większej ilości informacji sprawdź znajdujący się pod filmikiem opis produktu. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli polubiłeś dany filmik, napisz nam komentarz. Śledź strony naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Wszystkie linki znajdują się w opisie.